Jakie osoby prowadzisz na wysokich węglowodanach, a jakie na wysokich tłuszczach? Jeżeli mam być szczery, to chyba ponad osiemdziesiąt procent moich podopiecznych prowadzę na diecie high carb, czyli wysokich węglowodanach. Prowadzę w większości sportowców. Ogólnie, jeżeli osoba jest mocno związana ze sportem, ciężko trenuje, ma wiele tych treningów, są ciężkie i wytrzymałościowe i tak samo ta osoba ma dobrą wrażliwość insulinową, niski poziom tkanki tłuszczowej, to staram się dawać bardzo duże ilości węglowodanów, w szczególności w te dni treningowe, a wtedy w te nietreningowe gdzieś tam daję więcej tego tłuszczu. A na diecie wysokotłuszczowej to raczej prowadzę osoby, które nie są zbyt mocno związane ze sportem. Często są to osoby otyłe, osoby z insulinoopornością, bądź takie, które mają jakieś problemy z hormonami.